Cześć, tu Keto Polka, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. A dzisiaj, moi drodzy, mamy sobotę, więc pomyślałam sobie, że jest to doskonały moment, aby odpowiedzieć na pewne ważne pytanie. Pytanie, które zadaje sobie wiele osób, które chcą przejść, myślą o przejściu na dietę ketogeniczną. Pytanie mm, niezwykle istotne, by nie powiedzieć wręcz zasadnicze i fundamentalne. Czy na diecie ketogenicznej można pić alkohol? Zanim jednak przejdziemy do odpowiedzi na pytanie dotyczące alkoholu w diecie ketogenicznej, no to słuchajcie, pokażę Wam kilka takich najciekawszych, najsmaczniejszych, najfajniejszych posiłków, które przygotowałam i oczywiście zjadłam w ciągu mijającego właśnie tygodnia, a także pokażę Wam, jak w praktyce na moim przykładzie organizm reaguje na ładowanie węgli, czy jak kto woli na taki wysokowęglowodanowy cheat meal. Więc cóż, no jeżeli interesuje Was taka tematyka, to ja Was serdecznie zapraszam do oglądania dalszej części odcinka. Jeśli chodzi o kulinarne podsumowanie poprzedniego tygodnia, nie będę Wam pokazywała teraz absolutnie wszystkich posiłków, które zjadłam, dlatego słuchajcie, że bardzo wiele z nich się po prostu powtarza, więc możecie je zobaczyć w moich poprzednich filmach. No również jeżeli ktoś jest zainteresowany, co jadam na, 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 na jakby każdego dnia, no to zapraszam na profil Keto Polka na Facebooku. Tam z dość dużą regularnością pokazuję Wam zdjęcia, a także no, mówię, piszę kilka słów na temat tego, co się znajduje na talerzu, więc jeżeli ktoś szuka kulinarnych inspiracji, no to serdecznie zapraszam na Keto Polka na Facebooku. No a teraz już przejdźmy do tego, do tych ciekawszych posiłków z ubiegłego tygodnia. No więc słuchajcie, no może zacznijmy od posiłku w poniedziałek. Nabrałam wtedy ochoty, słuchajcie, na fasolkę szparagową i to właśnie ona pojawiła się na moim talerzu. Ja ją, słuchajcie, najpierw ugotowałam, a później ją sobie podsmażyłam na patelni z oliwką i z odrobiną takiej pikantnej pasty paprykowej, to się chyba nazywa węgierska pasta. A także na tym talerzu pojawił się burger wołowy zapieczony z cheddarem i słuchajcie, do tego jako mm, jeszcze uzupełnienie posiłku to zrobiłam sobie dwa jajka sadzone. Tam jeszcze na tych jajkach się pojawiła jakaś papryczka ostra i łagodna. Wtorek z kolei to był e, dzień eksperymentowania, mm, słuchajcie, z sałatą lodową. I tak w pracy zrobiłam sobie właśnie z wykorzystaniem sałaty lodowej takie, mm, takie kanapki, takie sakiewki. E, Ja je, słuchajcie, wypełniłam twarożkiem, czyli twaróg tłusty czy półtłusty ze śmietaną kwaśną trzydziestoprocentową. Ja tam jeszcze wkrawam sobie zazwyczaj jakiegoś pomidorka, nie wiem, tam papryczkę, szczypiorek, Dosypuję trochę przypraw. No i właśnie w takie sakiewki z sałaty lodowej zapakowałam tam twarożek. No i jeszcze dołożyłam do tego trochę wędzonego na zimno łososia. Natomiast w domu, słuchajcie, przygotowałam sobie coś, co uważam, że no będę, myślę, często powtarzała, bo jest to taki, taki hicior jak dla mnie, taki wiecie, domowy fast food. Czyli zrobiłam sobie, słuchajcie, burgera w sałacie lodowej. Sałata lodowa tutaj zastąpiła nam bułkę. No tam jeszcze się znalazły w środku, znalazł się majonez, ketchup o obniżonej zawartości cukru, kiełki, jakieś tam po prostu warzywka, no i oczywiście burger wołowy zapieczony z serem. Słuchajcie, było to po prostu mega, mega pyszne, bardzo polecam, bardzo fajny patent, bardzo to fajnie wszystko gra, smakuje, także serdecznie zachęcam do spróbowania. W tym tygodniu złapała mnie również niesamowita wprost ochota na zjedzenie żurku i dlatego zarówno w środę, jak i w czwartek mój obiad to był po prostu żurek, tam się w środku znalazła biała kiełbasa, jaja, a także, słuchajcie, kiełbasa, ta taka ala śląska z firmy Good Valley. Ja żurek, słuchajcie, przygotowałam w sposób absolutnie tradycyjny, po prostu kupiłam normalny zakwas, taki totalnie tradycyjny w sklepie. On, słuchajcie, ma bardzo niedużo węglowodanów, więc jeżeli nie macie w założeniach, że pod żadnym pozorem nie dotykacie niczego, co, co ma związek jakiś z mąką, żytnią, to ja serdecznie, że tak powiem, polecam. Ja takich hardkorowych założeń nie mam. Od czasu do czasu, jeżeli coś ma mało węglowodanów, to na to sobie po prostu pozwalam. No i dlatego właśnie w tym tygodniu tak wyszło, że ugotowałam sobie pyszny, tradycyjny żur. Ten tydzień to dla mnie także inauguracja sezonu truskawkowego. E, dlatego, moi drodzy, już w czwarteczek mm, pojawiła się w moim menu przepyszna sałatka właśnie z wykorzystaniem truskawek. E, Tam się jeszcze znalazł, słuchajcie, e, miks zieleniny, ser pleśniowy złoty lazur, a także wędzony kurczak. No tam wiadomo, jeszcze oczywiście jakieś kiełki, oliwa, nasiona słonecznika, no i właśnie wspomniane truskawki. Ser pleśniowy złoty lazur był także gwiazdą sałatki w kolejnym dniu, w piątek. On wtedy się pojawił na moim talerzu w towarzystwie, no, miksu zieleniny, to wiadomo, Tam jeszcze była papryka, były oliwki, oczywiście pestki i oczywiście także oliwa. Natomiast słuchajcie, w piątek miało miejsce to y, wspominane y, tutaj y, już wcześniej y, moje ładowanie węgli, czy jak ktoś woli, mój cheat meal. Tym razem, słuchajcie, wjechała y, chińszczyzna. Była to sobie wieprzowina w sosie słodko-kwaśnym i ja do tego zamówiłam makaron. Nie makaron sojowy, nie makaron chiński, tylko taki, słuchajcie, określany przez tą restaurację jako makaron jajeczny. On był w wersji smażonej, no i tam były jeszcze warzywa, oczywiście sosy. Zanim to jedzenie do nas dojechało, no to ja wykonałam sobie takie wstępne badania. Zobaczyłam sobie, jaki mam poziom glukozy i jaki mam poziom ketonu we krwi.
No dobra, kochani, zjadłam gdzieś tak dwie trzecie tej porcji, którą przed chwilą widzieliście. Jest godzina dwudziesta, więc gdzieś yy, równo?
No, dwanaście po.
<laughs> Jest godzina dwudziesta dwanaście, więc gdzieś za godzinkę, e, słuchajcie, zrobimy pomiar, e, jak daleko mnie wystrzeliło po tym pysznym chińskim e, jedzeniu.
No dobra, słuchajcie, mamy dwudziestą czternaście, piętnaście, no to gdzieś tak godzinka minęła od skończenia jedzenia. No i teraz sobie zbadamy, co się z tym cukrem i z ketonami stało. Zaczniemy od zbadania cukru. O, proszę. Cukier pięknie, sto trzydzieści trzy. No i w związku z tym raczej oczywiste będzie to, że ketony nam spadły. Zobaczymy, jak bardzo. Piękne, okrągłe zero. No dobra, słuchajcie, no to minęły prawie trzy godziny od jedzenia. Ja po dwóch jednak nie robiłam badania, ponieważ znając mój organizm, to jest tak, że po dwóch to nadal myślę, że jeżeli chodzi o glukozę, to byłaby, um, byłabym na fali wznoszącej. No ale minęły już prawie trzy godziny, w takim razie sprawdzamy. Próbka krwi.
No i jak widzicie, już insulina zadziałała, poziom glukozy powoli wraca sobie do normy. Dla porządku możemy zmierzyć jeszcze ketony, chociaż wydaje mi się, że przy tym poziomie cukru to raczej one jeszcze, jeszcze nie zaczną nam rosnąć, no ale zobaczmy. No tak. Jak widzicie, ketony nadal na poziomie zero, natomiast cukier już jest opanowany, także słuchajcie, kolejne badanie wykonamy sobie już jutro. Myślę, że bez problemu wrócimy sobie do ketozy. No dobra, słuchajcie, yy, mamy już kolejny dzień, wieczór kolejnego dnia, jest sobota, godzina tak koło osiemnastej. No to sprawdzimy, czy ta nasza ketoza wróciła po tych wczorajszych szaleństwach z chińszczyzną, czy niekoniecznie. Zaczniemy od zmierzenia cukru. Ja oczywiście jestem kilka godzin po posiłku, więc już wynik powinien być miarodajny. Hmm. Glukoza na poziomie dziewięćdziesiąt jeden. Patrzymy. Ketony na poziomie zero przecinek siedem. No czyli tak jak, tak jak już wcześniej opisywałam, czy Wam mówiłam, czy pokazywałam, tak wygląda reakcja, prawidłowa reakcja organizmu osoby na diecie ketogenicznej, która okazjonalnie pozwoli sobie na zjedzenie posiłku z większą ilością węglowodanów. Owszem, jak się zje dużo, no to pojawia się takie typowe dla, dla, dla przejedzenia, no powiedzmy chwilowe, takie chwilowa taka um, ospałość, natomiast nie ma um, żadnych jakichś hardkorowych zmian w samopoczuciu, nie wiem, nie ma złego samopoczucia, bólu żołądka, czy jakichś innych strasznych historii, o których ja czasem, powiem szczerze, ze zdumieniem um, czytam na, na, na niektórych grupkach, na niektórych forach. No ja osobiście jakoś nie, nie odczuwam jakiejś wybitnej zmiany po tym, jak zjem, jak zjem węglowodany. No jakby znam mój organizm, znam jego reakcję, wiem, co się, co się dzieje, wiem, że ten cukier się podniesie, to jest naturalne, no i wiem, że w miarę upływu czasu on sobie spokojnie spadnie. No więc podsumowaliśmy już sobie kulinarnie tydzień. Pokazałam Wam na własnym przykładzie, jak organizm reaguje na, na wysokowęglowodanowy posiłek, kiedy jest się już dłuższy czas na diecie ketogenicznej. No to teraz pora przejść do odpowiedzi na to najważniejsze tytułowe pytanie, czyli czy na diecie ketogenicznej można pić alkohol? No więc odpowiedź na to jakże ważne pytanie brzmi tak, można. Na diecie ketogenicznej okazjonalnie można sobie pozwolić na pewne określone rodzaje alkoholu. Wiadomo, wszystko w przyzwoitych ilościach. Jeżeli więc chodzi o alkohol na diecie ketogenicznej, to tutaj tak naprawdę, mm, słuchajcie, zastosowanie ma ta sama zasada, ym, którą stosujemy odnośnie ym, innych ym, produktów, które, których używamy, które zjadamy, czy które pijemy na diecie ketogenicznej. Zatem wybieramy te trunki, które mają jak najmniejszą zawartość węglowodanów w sobie. Czyli tutaj w grę wchodzą przede wszystkim wszystkie alkohole, te takie tak zwane czyste, one są zazwyczaj również alkoholami wysokoprocentowymi. Czyli mowa tutaj um, o czystej wódce, o rumie, e, słuchajcie, o tequili, e, o koniaku, o brandy czy o whisky. Na diecie ketogenicznej możemy również bez e, jakichś zagrożeń dla naszej ketozy e, pić także wina. E, Oczywiście wina wytrawne, e, białe i czerwone. Na diecie ketogenicznej unikamy natomiast wszelkich słodkich alkoholi, czyli unikamy wszelkich win właśnie półsłodkich, słodkich, jakichś deserowych. Unikamy, słuchajcie, drinków, które mają, wiadomo, no, poza wódką czy, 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 czy jakąś tequilą, również dodatki jakichś syropów, soków owocowych czy soków warzywnych, no bo to są wszystko wysokowęglowodanowe produkty. Omijamy oczywiście wszelkie likiery jajeczne, a także wszelkie inne, nie wiem, kokosowe, miętowe i jakie tam tylko, tylko istnieją. Jeśli chodzi o moje prywatne preferencje, to ja najczęściej decyduję się na wino. Zwykle wybieram wino wytrawne czerwone. Natomiast Troszkę inaczej wygląda sytuacja, kiedy zaczynają się upały, kiedy zaczynają się takie, wiecie, naprawdę fajne letnie, bardzo ciepłe dni. No to wtedy najczęściej wybieram wino białe, również wytrawne. A kiedy jest naprawdę gorąco i, i nawet wino wydaje mi się takim, wiecie, zbyt skoncentrowanym, za mocnym alkoholem, no to ja wtedy sobie do tego białego wina dodaję kilka kostek lodu, albo na przykład kilka mrożonych truskawek. Nalewam wtedy do kieliszka tego wina trochę, natomiast uzupełniam go wodą najczęściej gazowaną, czasem wodą również jakoś tam lekko aromatyzowaną. Jeżeli piję drinka, to ja osobiście wybieram takiego, takiego miksa, że biorę po prostu czystą wódkę, do tego dodaję sok z cytryny wyciśnięty, jakiś tam listek mięty, no i taką szklankę uzupełniam schłodzoną, gazowaną wodą mineralną. Czasami można, słuchajcie, dostać na przykład Żywiec wypuszcza takie serie wód, które są um, aromatyzowane. One nie są słodkie, natomiast mają aromat czy to mięty i limonki, czy to mięty i cytryny, nawet chyba um, aromat granata, czy, czy aromat mango można, można dostać. I to jest taki fajny właśnie mój osobisty patent na, na drinki na diecie ketogenicznej. Słuchajcie, jak weźmie mnie czasami taka ochota, żeby ten drink był lekko słodki, żeby był jeszcze jakiś taki smaczek dodatkowy, no to ja wtedy, słuchajcie, sięgam najczęściej po Sprite'a Zero i tą moją szklankę no nadal w większości uzupełniam wodą mineralną, natomiast tam trochę dodaję również tego Sprite'a Zero. I słuchajcie, no napoje generalnie zero, czy to, czy to Pepsi, czy to, czy to Coca-Cola, no są pewnym również wyjściem dla ludzi, którzy kiedyś na przykład gustowali w piciu whisky z, z kolą. Ja sobie oczywiście zdaję sprawę, że to nie są zdrowe, jakieś dietetyczne um, napoje, no ale słuchajcie, no jakby sam alkohol w swoim założeniu no również no nie jest jakimś superfoodem, no i nie powinien być nigdy podstawą naszej diety. No więc wiadomo, tak, że rozmawiamy o jakichś sytuacjach wyjątkowych, o jakichś dodatkach, no po prostu na, na, na specjalne okazje, na imprezy. Niezależnie od tego, na jaki alkohol się podczas diety zdecydujecie, no to musicie mieć świadomość, że nawet jeśli jest to alkohol niskowęglowodanowy, no to on nadal posiada pewną ilość kilokalorii, tak?
I tak dla przykładu ćwiarteczka czystej wódki, dwieście pięćdziesiąt mililitrów czystej wódki, to jest tak około pięćset pięćdziesiąt kalorii. sto mililitrów wina, czyli tak naprawdę no powiedzmy połowa kieliszka, ma tych kalorii niecałe siedemdziesiąt, tam sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, w zależności od tego, czy to wino białe, czy to wino czerwone. Dlatego słuchajcie, no, pamiętajcie, że jeżeli decydujecie się na alkohol, a jesteście na redukcji, no to weźcie to pod uwagę, gdyż no, te kalorie, wiecie, no, magicznie nie znikną, a złota zasada brzmi, że nawet jeśli nie liczysz kalorii, to nie znaczy, że one się nie liczą. Kiedy zdecydowanie um, odradzałabym sięganie po alkohol na diecie ketogenicznej? No na pewno wtedy, kiedy jesteście, słuchajcie, jakby na, na samym początku tej drogi, kiedy zaczynacie adaptację. Po pierwsze dlatego, że sam proces ketoadaptacji to jest naprawdę trudny i, i taki, wiecie, wymagający od naszego organizmu bardzo dużo siły, bardzo dużo pracy czas. Dlatego no, lepiej byłoby nie dokładać mu wtedy, słuchajcie, dodatkowych obciążeń w postaci procentów. Pamiętajcie, że alkohol będzie zawsze w pierwszej kolejności metabolizowany przez nasz organizm i to zarówno u osoby na adaptacji, jak i u osoby po adaptacji. Czyli krótko mówiąc, jeżeli dostarczymy pewną dawkę alkoholu do naszego organizmu, to nasza wątroba zajmie się w tym momencie nie produkcją ketonów, nie, prawda, metabolizmem kwasów tłuszczowych, tylko nasz organizm skoncentruje się na tym, żeby pozbyć się toksyn, czyli zajmie się trawieniem alkoholu. Przy okazji jeszcze taka uwaga a propos, a propos właśnie alkoholu. No więc słuchajcie, to jest tak, że jak wypijecie trochę czerwonego, wytrawnego wina, no to jeżeli jesteście osobami zaadaptowanymi do ketozy, mówiąc o niewielkich ilościach, mam tutaj na myśli jakiś tam nieduży kieliszek, no to jakby tego procesu ketozy Wam to wypicie tej lampki wina nie zakłóci. Natomiast jeżeli wypijecie butelkę wina, no to słuchajcie, no cudów nie ma. Wasza wątroba, mimo tego, że jesteście na ketozie, nie wiem, dwa lata czy pięć lat, zajmie się pozbywaniem tego, tego alkoholu, a nie produkcją ketonów. No dlatego możecie się spodziewać, że nawet przy dużym stażu, jeżeli wypijecie dużo, no to na jakiś czas Was z tej ketozy wystrzeli. Podsumowując, odpowiedź na pytanie, czy na diecie ketogenicznej można pić alkohol, brzmi tak.
Jednak podobnie jak ze wszystkim, warto jest zachować jakiś umiar i rozsądek. Dlatego ja, jeżeli już decyduję się na alkohol na diecie ketogenicznej, to zawsze dbam o to, żeby był to wyłącznie jeden kieliszek. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to tradycyjnie zachęcam do zostawienia łapki w górę, do napisania mi w komentarzu, jakie wytrunki lubicie, czy sobie czasem na nie pozwalacie. Może macie jakieś fajne patenty na ketogeniczne, niskowęglowodanowe drinki. No i cóż, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, kliknijcie w dzwoneczek. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce.